Cześć, do Minecraft Bedrock zawita nowy tryb gry. Tak, dobrze słyszeliście, nowy tryb gry, którym będzie Editor Mode. Jeśli dobijecie tu pięćdziesiąt łapek w górę, to mnie bardzo ucieszycie. Tak więc już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Prawdopodobnie nowy tryb gry, jakim będzie Editor Mode, już wkrótce zostanie dodany do Minecraft Bedrock. Będzie on czymś w rodzaju World Edita, z tym że na wersję Bedrock. Jak na swoim Twitterze pisze Smoky Stack, jest to coś zapowiadanego w plikach gry od dwa tysiące dwudziestego roku. Opisane w plikach Lang jako tryb edytora dodaje nowe, potężne narzędzia do edycji świata, przeznaczone dla doświadczonych twórców z urządzeniami korzystającymi z myszki i klawiatury. To wszystko, co do tej pory wiemy. Wynika z tego, że tryb edytora będzie działał tylko na urządzeniach z myszką i klawiaturą. Z innego tweeta możemy się dowiedzieć, że najnowsza wersja Minecraft Preview zawiera takie pliki. Wydaje się, że tryb edytora jest już naprawdę blisko wydania w wersji Bedrock. Te obrazki wyglądają naprawdę ciekawie, z pewnością kiedy ten tryb zostanie dodany do gry, to będę z niego korzystał. Ten sam użytkownik pisze, że wszystkie jego znaleziska możemy znaleźć w oficjalnych paczkach danych udostępnianych przez Mojang. Na razie nie wiemy, jak będzie wyglądał interfejs tego trybu, ale mamy screena ze starszej wersji, a do tego kilka krótkich klipów od użytkownika Dark Gamer. Jak myślisz, na jakiej zasadzie będzie działał ten tryb? Podobnie do programu Mine-Imator? Bo w sumie to możemy wywnioskować z tych screenów, czy jakoś inaczej? Daj znać w komentarzach, jak to będzie wyglądało i działało twoim zdaniem. A także zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz być na bieżąco z Minecraft Preview. A na pewno, kiedy nowy tryb zostanie dodany, to dowiesz się o nim od razu. Dzięki za oglądanie do końca, miłego dnia, cześć!